W tej lekcji będziemy zajmowali się ograniczaniem dostępu do zawartości katalogu W P admin. W tym katalogu znajduje się wiele kluczowych plików, a zabezpieczając zawartość tego katalogu, automatycznie zabezpieczamy także formularz logowania. W poprzednim module pokazałem także, w jaki sposób możemy zabezpieczyć formularz logowania z wykorzystaniem podwójnego uwierzytelnienia, który opiera się na odpowiednich wpisach w pliku htaccess oraz w specjalnym pliku htpassword, który to plik przechowuje hasło. W tym przypadku również będziemy wykorzystywali tę metodę, z tą różnicą, że odpowiedni wpis, który znajduje się w pliku htaccess, umieścimy w katalogu W P admin. No dobrze, ja moją pracę zacznę od przygotowania odpowiednich zasobów, także skopiuję plik htaccess na dysk twardy z głównego katalogu WordPressa i wykorzystam go jako plik do przechowywania haseł na moim serwerze. Także zmienię jego nazwę na htpassword, czyli skorzystam z prawego kliknięcia, zmienię nazwę, zaznaczam access i wprowadzam pass W D. Zatwierdzam i przeciągnę ten plik do edytora kodu. Następnie zaznaczę jego zawartość, usunę, zapiszę i pozostawię ten plik w edytorze. Następnie powracam na serwer i ponownie skopiuję htaccess. Ponownie otworzę go w edytorze, zaznaczę, usunę, zapiszę i pozostawię go w edytorze. Także na tym etapie mam otwarty plik htaccess i htpassword. Następnie utworzę plik, który pozwoli mi zidentyfikować ścieżkę dostępu do plików z hasłem, który będzie znajdował się na serwerze. Także skorzystam z plik, nowy, OK, plik, zapisz jako i zapiszę go dokładnie w tej samej lokalizacji, w której znajdują się dwa pozostałe pliki. Jeżeli chodzi o nazwę tego pliku, to na pewno musimy wykorzystać rozszerzenie P H P, a nazwa jest dowolna. Ja wprowadzę U R L kropka P H P, zapisz i wprowadzę tutaj odpowiedni fragment kodu, a następnie kontrol S. Ten fragment kodu pozwoli nam poznać pełną ścieżkę dostępu do tego pliku, czyli U R L kropka P H P, w miejscu, w którym będzie znajdował się na serwerze, a my go umieścimy dokładnie w tym samym miejscu, w którym umieścimy plik htpassword, czyli plik z hasłem. W ten sposób poznamy ścieżkę dostępu do pliku z hasłem i wykorzystamy ją w pliku htaccess. Wcześniej jednak muszę uzupełnić plik htpassword o login oraz odpowiednie hasło. I w tym celu przechodzimy do przeglądarki internetowej, do strony w w w kropka htaccesstools kropka com i wybieramy sekcję htpassword generator. Tutaj wprowadzamy login oraz hasło, które chcemy zaszyfrować. Ja w tym przypadku posłużę się odpowiednim hasłem. Zaznaczę, wkleję i kliknę na utwórz. Następnie zaznaczam ten fragment kodu, skopiuję go, przejdę do brackets, do pliku htpassword, wklejam i zapisuję. Jeżeli chcemy, aby więcej użytkowników miało dostęp do tych zasobów, to oczywiście możemy wprowadzić kolejne wpisy z loginami i z hasłami.
A ja w moim przypadku przejdę już na serwer, utworzę tutaj odpowiedni katalog, w którym będę przechowywał htpassword oraz skopiuję również do tego katalogu plik U R L kropka P H P. Także skorzystam z prawego kliknięcia, odśwież, tutaj pojawia się mój plik P H P. Ja przechodzę na serwer, skorzystam z prawego kliknięcia, utwórz katalog, wprowadzę nazwę images i Enter. Następnie przeniosę do tego katalogu mój plik P H P. Dobrze. I htpassword. Ok, czas identyfikować pełną ścieżkę dostępu do pliku z hasłem. Także przechodzę do przeglądarki internetowej, wprowadzam nazwę mojej domeny, następnie ukośnik, folder i nazwa pliku U R L kropka P H P. Dobrze, zaznaczam całą tą ścieżkę dostępu i ją kopiuję, czyli kontrol C. Następny krok to umieszczenie odpowiednich wpisów w pliku htaccess. Ja do niego przejdę. Wprowadzę kilka enterów i wkleję tutaj ścieżkę, którą skopiowałem przed chwilą z przeglądarki internetowej, czyli kontrol V. Następnie wkleję odpowiedni fragment kodu, który jest odpowiedzialny za uruchomienie podwójnego uwierzytelnienia i w tym przypadku ścieżkę dostępu do pliku z hasłem muszę podmienić. Także zaznaczam ten fragment, wycinam i wklejam tutaj. Dobrze, i usunę entery. Następnie zapisz plik. Powracam do serwera i w tym przypadku przenoszę plik htaccess do katalogu wp-admin. Dobrze, sprawdzam. OK, plik znajduje się na miejscu i przechodzę do przeglądarki internetowej. Zobaczmy, jak teraz będzie wyglądał proces logowania. Także usunę ten fragment adresu. OK, wprowadzę wp kreska login kropka P H P i Enter. Widzimy, że na tym etapie nie pojawia się żadne dodatkowe okienko z prośbą o podanie hasła. I taka sytuacja miała miejsce w poprzednim module, w którym korzystaliśmy z podwójnego uwierzytelnienia, zabezpieczając plik W P kreska login kropka P H P. W tym przypadku zabezpieczamy cały zasób, czyli folder W P kreska admin. Także prośba o podanie dodatkowego hasła pojawi się w momencie, w którym przeglądarka będzie żądała dostępu do zawartości katalogu W P kreska admin, czyli zaraz przed przejściem do panelu admina, pomiędzy W P kreska login a powiedzmy W P kreska admin. Ok, także ja wprowadzę moje zasadnicze hasło i skorzystam z zaloguj się. Dobrze, automatycznie pojawia się dodatkowe okienko i wprowadzę tutaj drugi login.
oraz drugie hasło i w ten sposób uzyskujemy dostęp do katalogu W P kreska admin. Czyli przechodzimy po prostu do panelu admina. No dobrze, jeżeli chcemy, aby reguła htaccess nie dotyczyła naszej osoby, a właściwie naszego I P, to możemy odpowiednio zmodyfikować wpis w htaccess. I w takiej sytuacji serwer będzie prosił o hasło każdą inną osobę, oprócz tej osoby, która będzie starała się zalogować za pomocą konkretnego I P. A ja w tym przypadku się wyloguję i powrócę do edytora Brackets, a dokładnie do pliku htaccess. Na samym końcu dokumentu dodam jeszcze te cztery linijki i muszę podmienić ten fragment na moje I P. Także przechodzę do strony w w w kropka whats my I p kropka org, następnie kopiuję informację o moim I P i podmieniam w tym miejscu. Następnie zapisz i powrócę do klienta F T P i ponownie prześlę plik do katalogu W P kreska admin. OK, nadpisuję i powracam do mojej strony. OK, i zaloguj się. W ten sposób serwer nie odpytuje mnie już o hasło, co wynika oczywiście ze zmodyfikowanego fragmentu kodu. Także jeżeli dysponuję zmiennym I P, a tak właśnie jest, i mój dostawca internetu przypisze mi nowe I P, to w takiej sytuacji podczas logowania ponownie będę proszony o podanie dodatkowego hasła. Oczywiście ja mogę wtedy przejść na serwer F T P i podmienić ten fragment kodu na moje aktualne I P. Możemy również skopiować ten wpis, wkleić poniżej i dodawać kolejne I P. Inny problem, który może wynikać z tej metody zabezpieczenia, to fakt, iż w takiej sytuacji zabezpieczamy cały katalog W P admin. A w tym katalogu możemy znaleźć między innymi coś takiego jak plik admin ajax kropka P H P. Ten plik może być wykorzystywany na naszej stronie internetowej przez różnego typu wtyczki, dlatego warto upewnić się, że dostęp do tego pliku jest swobodny. A ja na razie może przejdę do strony hurl it i wykonam zapytanie do tego pliku. Także nazwa mojej domeny, folder W P admin i nazwa pliku. Metoda get, nie jestem robotem. No ok, samochody osobowe tym razem. Zweryfikuj. OK. I wykonaj żądanie. Widzimy, że serwer zwrócił informację o nieautoryzowanym dostępie do tego konkretnego zasobu, czyli podaj dodatkowe hasło, a to oznacza, że musimy go wykluczyć w naszym pliku htaccess. Także powracam do edytora kodu i poniżej wprowadzę ten fragment, który dotyczy właśnie pliku admin kreska ajax kropka P H P. Zapisuję ten plik. OK, powracam do klienta F T P i ponownie przesyłam htaccess do katalogu W P admin.
Ok, także upewnijmy się, że przesyłamy go do właściwego katalogu i powracam do curl it i ponowię zapytanie. Nie jestem robotem. Ok, w tym przypadku drogi. Zweryfikuj. I jakaś droga jeszcze gdzieś tutaj jest, także dlatego nie wykorzystuję mechanizmu reCAPTCHA. Załaduj żądanie. Ok, w tej sytuacji serwer zwrócił informację, że dostęp do tego pliku jest możliwy. Jeżeli po nałożeniu tego zabezpieczenia napotkamy jakieś problemy w działaniu naszego serwisu teraz bądź w przyszłości, to oczywiście przejdźmy do naszego serwera za pomocą klienta F T P, do katalogu W P admin, zarchiwizujmy htaccess, następnie usuńmy go z serwera, tym samym wyłączamy podwójne uwierzytelnienie i powróćmy do serwisu i sprawdźmy, czy problem się pojawia ponownie.